Witam się z Wami w kolejnym filmie na moim kanale i tak jak widzicie po tytule, słuchajcie, zaczynam, dzisiaj jest piątek. Zaczynam reading vloga z czytania całej trylogii 365 dni. I mamy pierwszą część, czyli 365 dni, następnie jest ten dzień i trzeci tom to jest kolejne 365 dni. I z racji, że dzisiaj już zaczęłam czytać, jestem na 103 stronie, słuchajcie. <laughs> Ja chcę do tego podejść w miarę, tak wiecie, żeby nie skreślać totalnie tej trylogii, że może dać jej szansę, że może jest okej. Zobaczymy, jak to będzie. Tak na dobrą sprawę wszyscy tylko mówią o pierwszej części, bo już następnych nie dali rady przeczytać, natomiast ja zrobię to za Was. Przeczytam dwa kolejne tomy. I teraz tak. Jeżeli chodzi o 365 dni, no to chyba każdy wie, o czym ta historia opowiada. O Laurze i Massimo, oni się tam, wiecie. I tak jak mówię, jestem na 103 stronie. I mój Mateusz jest świadkiem. To, ile razy ja łapałam taką cringe'ówę. Natomiast zobaczymy, może to mi się spodoba, ale jestem na 103 stronie i po pierwsze, scena w samolocie zupełnie jest inaczej, jeżeli ktoś nie czytał książki, to ona w książce jest zupełnie inaczej opisana. Ona w książce jest opisana bardziej drastycznie, ona jest w książce opisana jako ewidentnie po prostu no, taką scenę troszeczkę gwałtu. Moim zdaniem nie powinno się przekazywać takich wartości. Ja rozumiem, że czasami mogło być to... Tam było wplatane, że ona tam mu, wiecie, obciąga, <laughs> ale no okej, jak to robi, spoko, no dobra, w końcu to erotyk, natomiast tam było mnóstwo razy napisane właśnie, że ona się dusi, że ona płacze po prostu, że ona paznokcie wbija mu w plecy, bo nie może oddychać. Uważam, że nie powinno raczej pisać się o takich rzeczach, z tego względu, że to jest przedstawione jako coś, że to nie jest nic złego, że to jest spoko, że tej dziewczynie się to podobało.
Podchodzę do tego tak, wiecie, bardziej z perspektywy tego, że mogą czytać to młodzi ludzie, którzy jeszcze nie za bardzo mają, wiecie, wyważony te swoje hormony i nie za bardzo może wiedzą, jak zachowywać się z dziewczyną, czy dziewczyna z chłopakiem. Więc to, no to mi się bardzo nie podobało wręcz. No później takie dosadne, tak, kwestie typu, że on miał tam wzwód taki potężny i tak dalej. No wiecie, no to niech sobie tam będzie. Natomiast pierwsza scena, ta właśnie, która jest, ona uważam, że jest bardzo toksyczna. I myślę, że nie powinno jej w ogóle być, bo to można było trochę w inny sposób ograć. To można było ograć, że on to zrobił, natomiast podkreślić, że tak się nie robi, że to jest złe, że on mógł mieć przemyślenia, że kurde, co ja tej dziewczynie zrobiłem, albo coś takiego. Nie, to w drugą stronę zupełnie poszło, że to jest wszystko git, zajebiście i tak dalej. Opowiadać Wam o tych książkach spoilerowo, Wy również tak zadecydowaliście na moim Instagramie, żebym opowiadała o tych książkach spoilerowo, więc jeśli nie obserwujecie mnie na moim Instagramie, to zapraszam karateusz.books. Tam, tak jak widzicie, wcześniej decydujecie o różnych rzeczach. I tak, ja teraz będę sobie czytała trochę tej książki i jak mnie znowu coś tam poruszy, to Wam powiem. No, jest cringe'owa ogólnie, natomiast no zobaczymy. No, nie mogę się poddawać, nie mogę skreślać od razu na starcie, bo wtedy czytanie nie miałoby sensu. Ta scena, tak jak Wam mówiłam, była bardzo, bardzo toksyczna i bardzo mi się nie podobała. No wiadomo, no to nie jest napisane jakoś nie wiadomo super, to nie jest napisane z jakimś przekazem, to jest po prostu, wiecie. Natomiast czy to podnieca? No nie. Ja ani razu nie odczułam jakiegoś takiego uczucia podniecenia, ani w ogóle, że wiecie... No nie, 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 to zdecydowanie nie. Także ja czytam sobie dalej, zaraz idę na paznokcie i zobaczymy, co dalej ten Massimo z tą Laurą wykminią. Skończyłam 365 dni od Blanki Lipińskiej. Jest niedziela, 18:10.
Jakby to Wam powiedzieć? No... O, wiecie, jak wyglądała moja mina, czytając tę książkę przez cały czas? Tak wyglądała. Także jeżeli chodzi o tę książkę, to ja naprawdę szukałam, bo mówię, nie no, podejdę do tego bardzo profesjonalnie, zrecenzuję tę książkę, może powiem o jakichś jej plusach, może, nie wiem. Natomiast jest ten problem, że no ta książka jest moim... Dobra, już bez ceregieli mówię szczerą opinię na temat tej książki. Uważam, że ta książka jest toksyczna. Tak jak mówiłam Wam, kiedy byłam tam na 100 której stronie, było bardzo dużo takich momentów, które one nie były czymś erotycznym, one nie były czymś zmysłowym, one nie były czymś... No bo wiadomo, seks jest powszechny, to nie jest żaden temat tabu, tu nie musimy się w ogóle wstydzić, że uprawiamy seks, czy mamy jakieś zachcianki erotyczne, to jest jak najbardziej naturalne i jeżeli sprawia komuś to przyjemność, to go ahead, żaden problem. Natomiast w tej książce tego nie było. Ja w żadnym stopniu nie poczułam prawdziwości tego, jak może wyglądać po prostu związek intymny. To bardzo odbiera moim zdaniem. Mnóstwo scen, gdzie kobieta jest przymuszana do niektórych rzeczy. Mnóstwo scen ale w ogóle takich, wiecie, no Laura poznaje sobie Massimo i następnego dnia ona już go pragnie. Ona już wchodzi do niego do łóżka, ona już chce, ale nie. Nie tak szybko, mój drogi. Ale weź mnie, ale nie, ale weź mnie. Nie, ale jeszcze nie. Żeby nie było, że jestem taka łatwa. Było mi bardzo ciężko, to znaczy tak, to jest książka totalnie, totalnie bez mózga, w takim sensie, że podchodzisz do niej, siadasz, czytasz i odlatujesz, ale nie odlatujesz, bo jest taki fajnie wykreowany świat, że tak fajnie są wykreowani bohaterowie. Nie. Ja spotkałam się z właśnie opinią autorki, że ona mówiła, że ta książka nie ma być ambitna, ona ma po prostu rozluźnić. Ta książka w żadnym stopniu mnie nie rozluźniła. Ta książka za każdym razem sprawiała, że ja byłam spięta, bo byłam tak, jakaś taka byłam, wiecie, że Że Boże, co tutaj się dzieje? Czasem się denerwowałam, właśnie zwłaszcza w sytuacjach, gdzie bardzo było to zrobione, czy pod względem kobiet, czy pod względem mężczyzn, bardzo było to wszystko przedmiotowe. Cały czas czułam cringe'ówę jak 150. I ja tej książce wystawiłam pół gwiazdki. Nie da się tak na Goodreadsie, więc będę musiała zaznaczyć jedną. No i tutaj oglądałam oczywiście też film i powiem Wam, że film w porównaniu do książki to moim zdaniem jest nic. Naprawdę. Naprawdę, uwierzcie mi, tutaj jest tak dużo szczegółów, które są niepotrzebne. To znaczy, w erotykach one są potrzebne, ale one były tak źle napisane, przez taką agresywność w słowach. Jeżeli ktoś czytał, to wie, o co mi chodzi. No to było bardzo niesmaczne. Naprawdę to było niesmaczne. I powiem Wam szczerze, czytałam tego wieczorami i tak jak sobie zawsze wychodzę gdzieś z książką, wiecie, tu coś tam, zawsze mam w torebce jakąś książkę. Tej nie. Tej nie, bo po prostu było mi ze sobą głupio, że ja tę książkę czytam. Jedyny plus widzę taki, że kobiety albo w ogóle osoby, które nie czytały książek, sięgnęły po to, może zaczną też sięgać po inne erotyki, może trochę lepsze, czy nawet po inną literaturę. To jest dla mnie jedyny plus, bo to oczywiście ta książka miała ogromny hype. Ta książka zgarnia ogromne pieniądze, sama autorka jest milionerką, więc to, jak ta książka po prostu rozwinęła się, jest spoko. Trzeba Blance Lipińskiej przyznać, że jeśli chodzi o reklamę, jeśli chodzi o ogólnie zareklamowanie tej książki, to zrobiła to bardzo, bardzo dobrze. Szkoda tylko, że media i tak dalej skupiają się na promowaniu takich książek, a dlaczego nie mogły wypromować książek innych polskich autorów, którzy są świetni? Bo dobra, muszę to powiedzieć. Pracuję sobie i słucham tego. Zaczęłam drugą część i słuchajcie. Typ okłamał typiarę, bo no oni tam się kochają. Ona nie pozwoliła mu sobie skończyć. On to zrobił i później okłamał ją, że wszczepił jej taki implant antykoncepcyjny, co okazało się nieprawdą. On ją oszukał, bo to był nadajnik.
I ona zaszła w ciążę. I wiecie, jak gdyby nigdy nic, nie ma problemu, Massimo. Jestem w ciąży, super, rozmawiajmy o swojej przyszłości. Nie wiem, co ta dziewczyna, skoro ma ten antykoncepcyjny ten, no to nie mogła zajść w ciążę, czyli nie... Ja mam nadzieję, że ona pomyśli i stwierdzi, no dobra, może to nie był jednak ten antykoncepcyjny wszczepiony ten, tylko to jest coś innego. Dobra, kontynuuję tę farsę po prostu. Dobra.
Staram się skręcić.
Dobrze, update książkowy zrobię teraz, ponieważ skończyłam ten dzień od Blanki Lipińskiej, no i ogólnie, no cóż, no spodziewałam się, że to nie będzie helikopter.
Jak
Dobrze. Przeczytałam dzisiaj i skończyłam ten dzień od Blanki Lipińskiej. No cóż mogę powiedzieć? Spodziewałam się, że to będzie nie za wysoka literatura. Mogę jedynie zrobić plus, że tak.
zrobić plus.
No Jezu, no nieważne, każdy wie, o co mi chodzi. Chodzi o to, że ta książka jest po prostu tyle lepsza od pierwszej części. Uważam, że ten erotyk mógł być bardzo dobrze zrobiony, bo mogło być to zrobione, bo tu było parę takich sytuacji, które pokazywały, że naprawdę, że tam jest groźnie, że ten Massimo jest tym mafiozą, bo tu bardziej się w sumie rozkręca ten wątek, ale no nie było tego. Blanka Lipińska po prostu momenty, które moim zdaniem mogłyby być rozwinięte i mogłyby być ciekawsze, po prostu je odcięła. Spoilerowo teraz powiem, sytuacja, kiedy ta, jak ona tam ma, ta główna bohaterka?
To nieźle
<laughs> Laura. Laura, kiedy odkrywa, że Massimo ją niby zdradził, ona, i to jest taka sytuacja, ona odkrywa, patrzy, widzi go zdradzającą ją, tak się mówi?
Zdradzają ją.
Zdradzający ją. Ona wszystko w ogóle, wiecie, wszystko rzuca, ona wyjeżdża. Przez całą książkę było pozaznaczone, jak to jest ogrom po prostu ochrony, ogrom tego wszystkiego, ale nie, ona nagle z Olgą, z tą swoją przyjaciółką stwierdzają, że one wyjeżdżają. Nie ma problemu, nikt się nimi nie interesuje, one sobie wyjeżdżają z wyspy. I sytuacja, gdzie one wyjeżdżają, no to tak, no wiadomo, wtedy ona się pakuje, konspira z tą Olgą, że ona nie może używać karty kredytowej, żeby ten Massimo jej tam nie wyczaił. One uciekają do Węgier, do Węgrzech?
Węgry.
Na Węgry.
I jest sytuacja, gdzie one są na tych Węgrach, ta Laura jest w ciąży, powtarzam, ona jest cały czas w ciąży.
Chyba.
I nagle zamiast jakoś właśnie rozwinąć ten wątek, że ten Massimo jej szuka, że jest w ogóle jakiś tam konspira, że ona nadal musi spieprzać. Nie, to Blanka Lipińska stwierdza, że doda zdanie 6 tygodni później. I po tych 6 tygodniach Olga mówi, trochę się gibie.
Oj tam. No bo jesteśmy z wieja samochodem trochę.
No tak. I po tych 6 tygodniach Olga stwierdza, ty, bo stara, bo ja chcę wrócić do Polski. A Laura okej. I one wracają do tej Polski, do mieszkania wchodzą, a tam czeka na nią Massimo, nie? Gdzie tu jest w ogóle zero napięcia, zero jakiegoś takiego... I tu ja już pomijam aspekt erotyczny tej książki, bo moim zdaniem jest strasznie, no taki, no pornograficzny, taki, to taki patologicznie pornograficzny. Sformułowania, które Laura używa, ona nie zna innego słowa oprócz słowa kutas. Nie zna innego słowa, naprawdę. I w ogóle hit, to mnie tak zdenerwowało. To też spoiler, ale nie wiem, czy ktokolwiek czytał drugą część albo planuje. Sytuacja, jak oni są u ginekologa, słuchajcie, po tym jak on wziął tą Laurę z tej Polski po tej jej ucieczce, wziął ją z powrotem do Włoch i sytuacja, jak ona, jak są u tego ginekologa, no i ogólnie Laura ma ciążę zagrożoną, bo ona ma problemy z tym sercem, no i ta ciąża jest zagrożona i tak dalej, i tak dalej. I słuchajcie, zamiast, no i wiadomo, oni tam nie mogli się bzykać, nie? No bo nie wiadomo, czy ta ciąża, czy coś się nie stanie. I słuchajcie, ona wchodzi do ginekologa z Massimo i pierwszym jej pytaniem do ginekologa to jest to, czy będą mogli się mocno pieprzyć, bo ona lubi ostry seks. Zero pytania w ogóle o dziecko. O Jezu, aż mi okulary spadły z tego wszystkiego.
Z tego wrażenia, no.
No w ogóle, gdzie tu jest jakaś logika tego wszystkiego?
Krapić zaczyna.
No tak to jest zrobione, ale moim zdaniem mogło być to dobre, mogło być to fajnie rozwinięte, fajnie pociągnięte, fajny zrobiony właśnie taki dreszczyk tego, że w sumie on jest tym mafiozą. Ale właśnie te momenty, które mogły być bardziej poszerzone, one są ucięte po prostu jakimś takim chamskim zdaniem, że to jest ucięte, nie wiem jak teraz. I końcówka drugiej części, jeszcze to też wam powiem, to też będzie spoiler. Na końcu książki porywa ją jakiś Hiszpan, nie? No bo tam Massimo ma jakieś tam z Hiszpanami zatargi, no i porywa ją ten Hiszpan. I słuchajcie, ten Hiszpan ją porywa, a ona się zakochuje w tym Hiszpanie.
Ty walnął w bramę, widziałaś?
To jest po prostu...
Ona się zakochuje i w ogóle ten Hiszpan ją porywa, ona go opisuje jako super seksowny, że on ma tatuaże, że to jest w ogóle najważniejsze w życiu, nie? Że on ma dziary i że jest łysy.
Moje dziaby i złote zęby.
No to i mówię tak, mówię nie, po prostu... I wiecie, tak jak już mówię, pomijam ten aspekt erotyczny, pomijam ten aspekt opisów erotycznych, no bo to wiadomo, że to Blanka Lipińska poleciała sobie grubo. Natomiast ogólnie rozmawiamy tutaj o fabule, która jest po prostu zła. Po prostu. I mówię to obiektywnie. Jako osoba, która już trochę książek przeczytała i nie to, że sobie jakoś wyrobiłam opinię o tym, że wiecie, że ta książka jest tragiczna. Pierwsza część była obrzydliwa pod takim względem właśnie tych opisów erotycznych, ale druga część jest po prostu tragiczna pod względem fabuły. Po prostu. No i tak uważam, jest delikatnie lepsza z tego względu właśnie, że chociaż coś było tej fabuły, że to nie był tylko taki stricte seks.
Ona to sika.
No i teraz będę zaczynała, to znaczy już zaczynam, bo jestem na stronie, nie wiem nawet której, bo słucham tego w audiobooku. I w ogóle pierwsza część jest czytana przez profesjonalną lektorkę, więc spoko. Druga część jest czytana przez Lipińską. Audiobook jest czytany przez Lipińską. Nie jest to dobre. Nie jest to dobre czytanie.
Chcesz coś ze stacji? Ja sobie hot doga chyba wezmę, wiesz?
Nie, ja dziękuję.
Jednego.
Ja dziękuję chyba. Możesz mi wodę wziąć ewentualnie jakąś.
Wodkę?
No, wódkę.
Dobra. A w ogóle wziąłem 4 wody niegazowane, ukradłem z domu jak coś.
<laughs> Dobra. Okej, no widziałam, bo przestawiałam tam.
A po co mi to? A wezmę, dobra.
Dobra, to jeszcze pogadam sobie tu trochę, bo mam rage.
Pogadaj sobie, a ja tu zostałem kluczyki. Coś? Dobra.
Dobra, oks. No i dzisiaj jak pracowałam, to zaczęłam sobie książkę numer 3. I tutaj jestem, nie wiem na której stronie, ale przesłuchałam około 2 godzin tego audiobooka i tak jak właśnie mówiłam, druga część jest czytana przez Lipińską i to jest złe. To jest bardzo złe czytanie audiobooka. No nie wiem, jakoś to było, dużo osób właśnie jak dodałam Instastory do siebie, zapraszam karateusz.books, dodałam właśnie Instastory, że będę czytała, to mi dużo osób pisało z was, że nie mogą się doczekać tego reading vloga ze spoilerami, bo oni przez to, że ta Lipińska to czytała, oni nie byli w stanie tego znieść. Więc no. A trzecią część czyta Dereszowska. I jest to troszeczkę lepsze. Pan stoi przede mną. Dobra, nieważne, dobra, walić to. Muszę się nauczyć nagrywać przy ludziach. W ogóle to jest też hit, że ja tak naturalnie już przy Mateuszu nagrywam, bo powiem wam, że się trochę wstydziłam, ale W sumie dlaczego mam się wstydzić? To jest moje hobby, ja się tego nie wstydzę i ten. No i trzecią część czyta Dereszowska i brzmi to już lepiej. Dereszowska jest bardzo dobrą aktorką i bardzo dobrą osobą do czytania audiobooków. Ja bardzo dużo książek słuchałam właśnie z jej nagraniem i bardzo mi się podoba. No ona jest profesjonalną aktorką, więc to też inaczej brzmi. No i trzecia część, słuchajcie, zaczyna się tym, że ona jest w ogóle, to jeszcze druga część się kończy w ten sposób, że ona zostaje pobita, skatowana ta Laura przez tych tam Hiszpanów. Bo tam jest jakaś grubsza akcja, to już nie chce mi się streszczać. I druga i trzecia część zaczyna się tym, że ona się budzi w szpitalu i dowiaduje się, że ona poroniła, że ona straciła dziecko. No i wiadomo, tam tragedia jest i tak dalej, płacz. Ona popada w taką ala depresję, ale w taką skrajność trochę, w sensie taki inny, że ona popada w imprezowanie, w alkohol, w narkotyki i tak dalej. Massimo się w ogóle odciął od niej, w ogóle zero chemii. No i ona cały czas myśli o tym Hiszpanie, w którym się zakochała. O tym surferze, bo on był surferem. Nie mogę powiedzieć, że jestem ciekawa, co będzie dalej, no bo wkurza mnie ta Laura, że jest taka pusta. Olga też jest pusta, jej przyjaciółka. Massimo jest w ogóle jakimś typem. No jest naprawdę mnóstwo scen, które mogłabym wam przytoczyć, które były tragiczne. Naprawdę. I to nie sceny seksu, a sceny takie, wiecie, normalne, fabularne, które były po prostu, no, wkurwiały mnie. Dobra, bardzo długi update, no natomiast no skończyłam drugą część, chciałam wam jak najszczegółowiej opowiedzieć. No i będę teraz kontynuowała część trzecią i mam nadzieję, że ją przeczytam dzisiaj albo max jutro, bo w niedzielę chciałabym wam ten reading vlog wstawić. Odezwę się do Was już z kolejnym update'em. Przychodzę do Was z podsumowaniem czytania 365 dni. Jest inny kadr, bo już jestem w swoim nowym mieszkaniu. Vlog przeprowadzkowy będzie najprawdopodobniej w niedzielę, także subskrybujcie, jeśli jeszcze tego nie robicie. Słuchajcie, trzecia część była najlepsza. Jestem w stanie pokusić się nawet o dwie gwiazdki daniu właśnie trzeciemu tomowi, bo w trzecim tomie chociaż coś się działo. Pomijam to, że wszyscy po prostu są jednymi wielkimi debilami. W sensie chodzi o to, że bohaterowie są tragicznie wykreowani. Jeżeli chcecie wiedzieć, co się wydarzyło w trzeciej części, to już Wam mówię. A mianowicie, druga część skończyła się tak, że... Dobra, nieważne. Nasza główna bohaterka jest porwana, zostaje pobita i niestety, ale Traci swoje dziecko. No i w trzeciej części, tak naprawdę na początku trzeciej części dowiadujemy się, że ona to dziecko straciła z Massimo, które miała. I Massimo zaczęło trochę odwalać, strasznie się od niej odciął i no w ogóle go nie było, chlał, ćpał i tak dalej, i tak dalej. Nasza główna bohaterka, Boże, jak ona miała na imię? Laura. Dobra. Nasza główna bohaterka Laura, jej też trochę odbiło, trochę zaczęła pić i tak dalej. No, ale w trzeciej części rozwija się cały motyw tego, że Laura zakochuje się w swoim porywaczu z części drugiej. I planuje odejść od Massima, chce rozwodu, bo Massimo jest ogólnie straszny, zaczynają gwałcić. No bardzo nieciekawie się dzieje. Natomiast jej przyszły wybranek serca jest po prostu, jest płatnym zabójcą, ale to nic, bo on ją szanuje, on ją kocha, on jej tak nie zatrzymuje, nie sprawdza, nie kontroluje i tak dalej, i tak dalej. No i Laurze zaczyna się to podobać, ona się zakochuje w tym swoim przyszłym wybranku. No a Massimo tam ostro odwala manianę, ćwiartuje jej psa, no dzieje się. I w trzeciej części naprawdę się dzieje. Dialogi są tragiczne, ogólnie wszystko jest średnie. Natomiast jak mam porównywać, no to trzecia część ewidentnie jest najlepsza, bo najwięcej się dzieje, jest mniej seksu, który, wiecie, no to jest erotyk, więc tego seksu i tak było dużo, natomiast i wiadomo, że będzie go dużo, natomiast on był tragicznie opisany, on był bardzo źle zrobiony, to w ogóle nie było podniecające, to w ogóle nie było, po pierwsze to nie było w ogóle realistyczne, tak jak to było wszystko opisane. A w trzeciej części tego seksu było mniej, ale coś się działo. Wiadomo, no całe zachowanie Laury, to, że ona zakochuje się w płatnym mordercy i tam w ogóle jest odwalone. Denerwowało mnie strasznie to, że ona nie chciała z nikim pogadać, tylko jak poszła na ślub do Olgi, bo Olga się hajta z Dominiką jakby coś. Idzie na ślub, mimo że jest już z tym płatnym zabójcą, ten Massimo tam odwala straszną manianę. No ale ona pozwala ją iść tej Laurze na ten ślub Olgi. No i Laura się upija. Trochę Massimo oczywiście maczał w tym palce, ponieważ dał jej tabletkę gwałtu. Ale ona uwierzyła Massimo na słowo, że to nie on poćwiartował tego jej pieska, tylko zrobił to jej przyszły ukochany. No i ona w ogóle tak, oczywiście na pewno ci wierzę, wszystko wierzę ci, dzwoni do tego swojego nowego typa i mówi, że jak mogłeś poćwiartować mi psa, i się rozłącza.
Także no wiecie, no to całe zachowanie Laury, te sytuacje były masakryczne i ręce mi opadały. Natomiast ze wszystkich trzech części pierwsza jest najlepsza, później jest druga, a pierwsza to ewidentnie jest jakaś masakra. Także ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie, że wysłuchaliście tego reading vloga i tego, co mam do powiedzenia na temat 365 dni. Moje wyzwanie na 3000 subskrypcji zostało wykonane, bardzo się z tego cieszę. I piszcie mi, czy właśnie takie reading vlogi łączące całą serię spoilerowe Wam się podobają. No i co? I dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Widzimy się już w kolejnym odcinku. Cześć!